Dobry wieczór wszystkim. W dniu dzisiejszym dzwoniła do mnie klientka w sprawie dość kontrowersyjnej, bo w sprawie ubezwłasnowolnienia osoby starszej. Mówię o sprawie dość kontrowersyjnej, dlatego że ubezwłasnowolnienie to całkowite, czyli takie, w którym w pełni możemy decydować na temat życia, zarządzania majątkiem, decydować o operacjach medycznych seniora. Jest procedurą bardzo, bardzo drastyczną, ponieważ jest tak zwaną śmiercią cywilną. Natomiast w niektórych konkretnych sytuacjach, kiedy senior takich decyzji nie jest już w stanie podejmować sam za siebie, no jest to taki krok prawny, który po prostu musimy podjąć. Oczywiście tutaj jest ta strona formalna,